Jakie zdjęcie znalazłam. <laughs> Super, a ile masz tutaj lat? No nie wiem, dwa, trzy. A zróbmy tobie kilka zdjęć, a potem zmontujemy filmik, który pokaże ciebie jako dziecko i dorosłą. Dobra. <laughs> Boże, Leona, dlaczego chodzisz po domu z nożem? Właściwie to odebrałam ten nóż klaunowi. Siedział z nim w szafie, wyobrażacie sobie? Chyba myślał, że mnie nastraszy. Koszmar, wygląda na to, że ten klaun wkurzył się na nas przez jęgę. Nie pozwoliłyśmy mu powiedzieć brzydkiego słowa. Teraz w ramach zemsty będzie nas straszył. Oj, nie wymyślajcie, nie chciał nikogo przestraszyć. Zaakceptujcie fakt, że ten klaun jest dziwny. Kitty, a ty co tak siedzisz? Będziemy robić zadania z fizyki? Czy znowu masz zamiar wszystko ode mnie przepisać? Nie, nie, już idę. Ej, a co z robieniem zdjęć? Zróbmy to za godzinę, okej? W godzinę to sama mogę zrobić milion zdjęć. Dobra, zobaczmy, co tu wyszło. Nie rozumiem, skąd na tym zdjęciu wziął się klaun? Może światło tak padło. Spróbuję jeszcze raz. Jak to w ogóle możliwe? Tu jest tylko ściana! Jak na moich zdjęciach mógł się pojawić brzydki klaun?
Sama jesteś brzydka.
Kurczę, czemu mnie straszysz?
Sama jesteś brzydka.
Kurczę, chyba klaun się obraził, kiedy nazwałam go brzydkim. A umówiłyśmy się, że się zaprzyjaźnimy. Teraz muszę go przeprosić. Ej, jak ci tam? No, klaunie. Nie złość się na mnie, okej? Chciałam powiedzieć, że jesteś niesamowicie przystojny. O tak.
A ty nadal brzydka.